Hejka, hejka, z tej strony ja się dzisiaj liczymy do... Muszę sobie przypomnieć. Więc będziemy liczyć do 100 tysiąca. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze, ale... Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i bądź zasubskrybujcie ten kanał. No i dajcie znać, czy fajny dostałem prezent od Mikołaja. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Subskrybuj. 28, 29, 30. Oczywiście nie będę tego całego nagrywać, bo to mega długo <laughs> zajmie liczyć do 100 tysiąca. 40, 41, 42, 43, 44, 45, subskrybuj, 46, 47, 48. W ogóle zbieram na nowy komputer. Znaczy nie wiem, czy zbieram jeszcze, w sumie nie wiem, ale raczej na komputer. Czekaj, na czym to ja stanęłam? 30! Znaczy co? Było na 50. Ja lecę w kółko, ja wszystko zapominam. Teraz powinno być 60, 61, 62, 63, 60. Dobra, wolniej. 63, 64, 65, 66. To trochę potrwa. 67, 68, 60. A sorry, pomyliłam się, będziemy liczyć do 1000. 69. No i 70, 71, 72, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90.
91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, stówka! W sumie nie ma co się cieszyć, bo jeszcze mega daleko. 101, 102, 103, 126, 127, 128, 129, 130, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, już prawie 200, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, czekaj, no 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 223, 224, 225, 226, 227, 200. Jak pomijałem te liczby, to znaczy, że było cięcie. Ja to liczyłem tylko, że były cięcia. Czekaj, na czym to ja stanąłem? Załóżmy, że na... Od początku 200, 201. 201, 202, 203, 4, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229, 230, 231, 232, 233, subskrybuj, 235, 236, 237, 238, 239, 250, 251, 252, 253, 254, 255, 256, 7, 258, 260, 261, 262, 263, 264, 265, 266, 267, 268, 269, 270, 271, 272, 273, 274, 275, 276, 277, 8, 298, 90, 91, 92, 93, 200, czekaj, jak to zgubiłem się. 291, 292, 293, 294, 295, 270, znaczy 296, 297, 298, 299, nareszcie 300, 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 308, 309, Czekaj, jak to się... 315, 316, 317, 318, 319, 320, 321, 322, 323, 324, 325, 326, 327, 328, 329, 320, 10. A czy co? Znaczy, pogubiłem się. 230, 231, 232, 233, 234, 5, 236, 37, 238, 235, 4, 200, 300, znaczy no tak, było 300, 340, 341, 342, 343, 349, 345, 346, 347, 348, 300, zgubiłem się. 350, 351, 352, 353, 354, 355, 356, 357. Modlę się, żeby z nagród prezentowych było coś dobrego. 355, 300, znaczy co? 300, tak, 55, 356, 357, 358, 359. Proszę, żeby było coś dobrego, modlimy się. A, tego nie można, tak. Bo ten jest taki. Dobra, modlę się, żeby było coś dobrego. Ameno. Przecież miałem już ten kill off. Bez sensu. Już miałem ten kilo. Chyba miałam. Nie jestem pewna, ale raczej miałem. Dobra, modlimy się, modlimy, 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 modlimy. Gdy modliszka się modli. Już miałem ten kilo. Znaczy, tego to nie miałem, ale... Czekaj, to ja... Nie. Nie wiem, czy miałem, szczerze. 360, 361, 362, 363, 364, 365, 366, 367, 368, 369, Znaczy, no, 360, 369, 370, 371, 372, 373, 374, 375, 376, 377, 378, 379, 380, 381, 382, 383, 384, 385, 386, 387, 388, 9, 389, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 97, 98, 99, 400, 401, 403, 404, 405, 406, 407, 408, 409, 410, 411, 412, 413, 414, 415, 416, 417, 418, 419, 420, 421, 422, 423, 424, 425, 426, 427, 428, 429, znaczy 40, 30, 40, 31, 40, 32, 40, 37, 40, 34, 40, 35, 40, 36, 40, 37, 40, 38, 40, znaczy 40, 35, 40, 36, 40, 39, 30, 48, 40, 39, 40, 38, 43, 39, 40, 30, znaczy 3, 40, 40, 40, znaczy 400, znaczy tak, to było 400, 430, znaczy już było 441, 442, 444, 445, 446, 447, 448, 440, czekaj, zgubiłem się, 400, 4, 445, 447, znaczy 445, 446, 447, 448, 449, 404, znaczy 450, 451, 452, 453, 454, 455, 456, 457, 458, 450, 459, 460, 461, 462, 463, 464, 465, 466, 467, 468, 469, 4, czekaj, muszę sobie przypomnieć, 470, 471, 472, 4, czekaj, 461, 462, 463, 464, 440, 65, 466, 467, 468, 469, 470, 471, 472, 473, 409, 7, 404, znaczy 471, 472, 473, 474, 470, znaczy 475, 476, 477, 478, 470, czekaj, 479, 480, 481, 482, 483, 484, 485, 486, 486, 487, 488, 489, 490, 491, 492, 493, 494, 495, 494, 495, 407, znaczy 490, 8, 499, no i mamy 500, 501, 502, 503, 508, 509, 510, 511, 512, 513, 514, 515, 516, 517, 518, 517, 518, 519, 520, 521, 530, 531, 532, 533, 534, 535, 536, 537, 538, 535, 540, 541, 542, 543, 544, 545, 546, 547, 548, 549, 552, 553, 554, 555, 556, 557, 558, 559, 560, 561, 561, 562, 563, 564, 565, 566, 577, 578, 507, 500, 5, znaczy 5, znaczy 545, 546, 547, 548, 549, 504, znaczy 549, 550, 551, 552, 553, sorry, jak się mylę, 555, 556, 557, 558, 559, 563, 564, 565, 566, 570, znaczy 557, 500, 500, 558, 500, 559, 560, 561, 500, 562, 572, 573, 574, 575, 576, 579, 590, 591, 592, 593, 594, 590, 577, 508, 570, 600, 601, 602, 603, 604, 613, 608, 609, 610, 611, 612, 613, 614, 618, 623, 624, 625, 627, 628, 627, 628, 629, 682, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, no i 700, 750, 800, 801, 802, 803, 900.
902, 903, 904, 905, 906, 907, 908, 909, 913, 914, 915, 916, 915, 916, 917, 918, 900, 924, 925, 924, 925, 926, 927, 928, 929, 999 i wreszcie 1000! Skreślony z mapy, policzyłem do 1000. Więc Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy to by było na tyle, więc pa pa!